Ja już, już, już praktykuję.
Co? Nagrywasz?
Tak, żeby nie było.
On cały czas nagrywa.
Nic.
Takie nostalgiczne nagrania, a jest to jednak pozytywne wideo vloguś z Ryuconu.
Ksawery profesjonalista.
Osobiście nie wiem, jak ludzie wytrzymują w takiej kolejce. Swojego czasu też tak koczowałam, ale chwała na wysokości, tym razem nie musiałam czekać.
Żartuję. Zostałam już ochrzczona chlebek i normalnie się podpisywałam Hero, a teraz chyba warto chlebek, jak wszyscy mówią chlebek. Jest jagódki, jest moje i jest twój jeżyk. I to jest jeżyk z wielkimi gałkami ocznymi, jeżyk z ogonkiem.
Po pierwsze, muszę Wam serdecznie przedstawić mojego operatora kamery, Ksawery, Ksawciu. Pomijam już fakt, że oczywiście musiało być jakieś potknięcie z mojej strony. Zepsułam ustawienia, no i jak widać stabilizacja jest troszeczkę średnia. Ale nie przemyślałam jeszcze jednej rzeczy, tego, że Ksawery miał nogę w gipsie. No i dodatkowo kuśtykał.
Później będzie komentarz, trzeba się kremować i tak dalej, wiesz.
No ja tak!
Ja potem się dziwić, że mnie zatrzymują na bramkach i sprawdzają.
Pić dużo wody, której nie piję, bo zapominam. I e, uważać na promienie słoneczne, nosić czapkę.
No tak.
Sam konwent, jak w sumie któryś z kolei spędzamy razem z Mufiną i Kitkiem. I powiem Wam, naprawdę, najlepsza ekipa. W każdym razie udało mi się spotkać naprawdę wielu z Was, za co naprawdę bardzo dziękuję. Ja to jestem taki cykor do ludzi i sama to się boję zagadać, także jestem mega wdzięczna za każdą rozmowę, za każdego przytulasa. No i w ogóle jesteście cudowne
Teraz się nagrywa, nie?
Teraz, jak jest czerwone.
buły.
Tak, no właśnie, a czerwone, bo jest czerwone w ogóle tutaj, czerwony dywan, klasa, klasa wysoka.
Klasa sama w sobie.
A to, co się tutaj zaczęło, to prelekcja Mufinki i Kitosława.
Co tak do tyłu? O ja cię.
Opowiadali o swoim wyjeździe do Japonii, jak widać cała sala grzecznie skupiona. A co robię ja? Słucham rzecz jasna, ale na miejscu siedzieć nie potrafię. Wycinałam naklejki na swoje spotkanie, kręciłam się, chodziłam, no i trochę przeszkadzałam. Tak dla zasady.
Bo Kitek to zawsze ucieka na drugi koniec, żeby go nie było widać. No i zacznijmy od tego, czemu w ogóle chcieliśmy... Czy ty nas tak? <laughs>
Nie! Nie, nie, idę.
Chcieliśmy zacząć od...
Proszę mi zrobić zdjęcie z moimi y, stopami.
Tak, bo ty, ty jesteś bardziej...
Na koniec pamiątkowe rodzinne zdjęcie. I tak w sumie sobie pomyślałam, że większość z Was musi mieć do mnie naprawdę anielską cierpliwość. Ja się miotam jak gadam, albo gadam od rzeczy, a tutaj próbowałam na zeszycie podpisać się korektorem. No a poza tym wygadałam się chyba za wszystkie czasy. Kolejnym moim etapem konwentowym były, słuchajcie, zdjęcia, a mianowicie chęć uwiecznienia mojego zacnego outfitu.
O! Czekaj, wyłączyłeś?
Nie.
To dobrze, bo tak to mogę ja powiedzieć. Powiedzieć, że idziemy zrobić zdjęcie, znaczy znaleźć miejsce na zdjęcie w mojej pięknej stylizacji. Tyle. Tak.
No spróbujcie mi powiedzieć, że on nie jest piękny. A tutaj się zaczyna mój etap marudzenia.
Patrz, jaka tutaj fancy. O, e.
No, spróbujmy tak.
Ale musisz... Nie tak!
Jak?
Nie!
Myślnie bąbelek.
Patrz, powiedz bąbelek. Ale to bez przekonania, no Jagoda, patrz. O, i tutaj, o, i uśmieszek, no, elegancko. Widzę, że nawet nie, nie, nie potrzebujesz tutaj.
Ale dobrze, dobrze jest, no.
Pomyśl, że zaraz idziesz gdzieś na piknik, nie możesz się doczekać tych wege kanapeczek. No, ale patrz, no. Patrz na tą kamerę, no też staraj się tak, no.
No patrzę, no.
Profesjonalnie mówić, pełna profeska. Patrzy, o, normalnie cały, cały kadry.
Iruriru. Hmm. Teraz pokaż mi.
Pokaż mi! O!
<laughs>
Wiesz, taki. Na jednym ramionczku masz, tak? No nie, aż... O, albo też drzewo właśnie wykorzystaj, taki wiesz, taki...
Mogę się przytulić do tego drzewa, tak?
No właśnie nie, bo sobie ubrudzić troszkę tą sukieneczkę.
Ale troszkę.
Ale troszkę, o, to, o, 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 mamy to. Z naturą. O, jest taki zalotny.
A włoski dobrze?
Są idealnie. Leciutko byś tak, o, no i tak, o, właśnie jak ci polecą, o, to już jest coś.
Że zostałabym, ale obiad. <laughs> Mamy jakiś obiadek, więc... Więc niestety z bólem serca, ale nie. Ale jestem na bieżąco z wszystkimi filmikami. Idziemy na obiadek.
A więc tak, zrezygnowałam z prelki Brodego z kosmosu na rzecz jedzenia, które chciałam w ogóle jak profesjonalny influencer uwiecznić na nagraniu, ale zamiast nagrać zrobiłam przez przypadek zdjęcia. No w każdym razie Bozia mnie pokarała za ten wybór jedzenia, bo powiesiła mój plecak na krześle i nie zauważyłam, że krzesło przez ciężar tego plecaka spadło i że tak powiem próbowałam usiąść na tym krześle, którego już tam nie było.
Demon Slayera. Robiłam Kirito kiedyś, bo to jest Kirito, no. W sumie, w sumie ja nie mam żadnej figurki. O! Naklejki puniaczy. Czemu to jest halloweenowe?
Bo jest, reklamujemy Halloween teraz.
A, dobra. Chcesz być na moim YouTubie?
Pewnie.
Świetnie. Tomek się cieszy, drugi też. Dobra, ja sobie wezmę cukierka.
Tak jest. No, poważne tutaj. <laughs> Bu! Bu! Bu!
Nie mam potrzeby.
Ja wiem, ja... dziesięć razy pod rząd wszystkie trzy. Kurwa, czekaj! A
Nie! Chciałabyś!
Ja powiem tak. Bronić nie będę. Ja tak lubię sobie czekać, aż mnie zauważy. Jeszcze pamiętam, jak mnie próbowałaś na początku kiedyś obsłużyć, zapominając, że, że nie zauważając, że to ja, bo patrzyłaś się cały czas. No, no co, i taka milutka i o, cześć, o, jej.
A, to ty! O Jezu!
Chodź, zabierzemy to.
Strasznie ciemno.
Bardzo nie, no ale ładne. Co jeszcze tutaj? Te przypineczki ładne. Takie pierdołki, nie? Nie, naklejeczki.
To są, to są zeszyty na naklejki. Można w nich odklejać i zaklejać naklejki.
<gasps> O ja!
A tu mam moje sety naklejek.
Sety naklejek! Matko Bosko, mam nadzieję, że w tym będzie wszystko dobrze widać.
Mi się chcesz przymierzyć tiary, zostały mi dwie.
Tiarę?
No, jedną i drugą.
Ja mam czapkę, Jagoda. Daj, weź, przymierz mnie. Ksawery. Dobra, nieważne, to jest to, nie?
Jestem w torturach. Proszę o pomoc. Błagam.
O. A teraz ona powie, że zwrotu nie przyjmuje. Ogórek, ogórek. Ty jesteś tam Patrzcie, ile pushinów.
Nie, to...
A ja idę na swój inny jakiś dział. Nie ma jakichś kubusiów?
O, relacja na żywo. Proszę Państwa, jesteśmy na stoisku Puszenka, nagrywamy, nagrywamy.
Nie na żywo, nie na żywo, ale tak nagrywam mniej więcej, <laughs> co było po prostu.
Całe mnóstwo przytulania.
<laughs>
No i sprzedawca z puszkami. Tam jest większy przystojniak, lepszy od, ode mnie, tam taki przystojny w okularach, tak.
Pushin wielki. O nie, Ksawery.
Ja nie wytrzymam, jak nie kupię staplera.
Ogórek, ogórek, ogórek.
Rico ogórek.
Idziesz zobaczyć dalej, tutaj jest... A nie, to jest Minecraft, co to mnie nie... I ten, ale mam. Mam dokładnie taką samą, tylko większą i takiego... Te... <gasps> Jaki ładny... O nie, to jest... Nie, czemu mówię o nie? Powinnam mówić o tak, to jest małego księcia.
Jak zwykle przede wszystkim oglądałam pluszaki. Mimo mojej mm, kontuzji humor nie opadł. Ja w sumie na konwentach to tak głównie chodzę sobie w tej we w te. To znaczy wiecie, oglądam stoiska, zahaczam sobie o znajomych. No i tutaj właśnie z Muffinką Kitkiem poszliśmy jeszcze do Kragulców.
Ty jeszcze pokażę, jakie są. Ej, to, ale to weź to stąd. Taki koteczek, takie coś, taki koteczek. Ale takiego, o, mam. I jutro będę robić. Uśmiechnij się, szczęśliwie. <laughs> Chcecie opowiedzieć o swoim stoisku? Ale...
Mamy najlepsze gry planszowe.
Nie umiesz V R. Nie możecie zabraknąć na naszym konwencie w sierpniu, który odbędzie się w Mosirze w Jastrzębiu.
No.
Zapraszam.
<laughs> W ogóle was nie widać, kim jesteście. W sensie jesteście cali czarni. Ciemni.
Tutaj właśnie się zaczęło. To znaczy stres. Tym razem moje spotkanko zaplanowałam tak pół na pół. Zrobiłam Disneyowy quiz, który w ogóle poszedł wam bardzo szybko i potem trochę nie wiedziałam, co mam z tym faktem zrobić, ale jak zwykle mi pomogliście, pozadawaliście mi mnóstwo pytań.
Żeby minus siedemdziesiąt pięć. Ksawery, chyba jesteś bliski, co?
Dzięki.
Mało, ale i tak musiałam. O, nagrywasz mnie z grzybkiem? Jaki piękny grzybek!
Pa.
Grzybeczek, dziękuję bardzo. Squishmallows czy Pusheen?
Moi drodzy, dzisiaj, gdzie kłótnie
O, nagrywasz, to ja teraz będę.
miłość i lojalność. Przygotujcie się na musical.
Fine. We're damaged.
No i się teraz zastanawiam, czy to jest w dobrej jakości. O, ale na przykład, skoro się widzę, mogę pochwalić się dziarką. Oj, czekaj, będę widzieć jak.
O, i proszę, teraz ja nagrywam i mogę powiedzieć, że idziemy na drugi dzień konwentu. Razem z Ksawciem tym razem tylko. Także brakuje mi słowa, jak to się mówi. Nie, że klimatycznie, tylko jak jest mało osób, to jest
Kameralnie czy coś?
kameralnie, tak, kameralnie. <laughs> No i dobra. Wygląda tak samo. A ja w ogóle widziałeś Ksawery? Czy to wczoraj? No właśnie, jest tak dużo, a ja mam wrażenie, że wczoraj był jeden, ten duży.
Że chyba jeden.
A tam jeszcze dalej są takie schowane za krzakami. Masakra, znaczy nie masakra, tylko fajnie, ale to może być też dla nas, czy tylko dla dzieci?
Ledwo weszłam na konwent i już mnie chwyciła Nana, od której na Pyrkonie dostałam chlebek.
A, bo to makarena, to nie jest Belgijka.
Się nadał z takim krok. Ej, ja mam taki krok podobny w sumie.
Muzykę. Z krzesłem, faktycznie. Ale mają tutaj norkę.
A więc tak, było trochę tańców, było trochę krzesła. I każdy, kto doczekał tego momentu, właśnie dostaje nagrodę w postaci konwentowego kotka.
Mój bym całkiem lubi, chociaż chyba nie był przyzwyczajony, ale... Oj, li... No nie, czemu ciebie wybrał? Mięs mięso z pizzy ci tu spadło i...
Tak, na pewno.
Jak do tego doszło, nie wiem, ale większość drugiego dnia ryukonowego spędziłam przy kotku.
Ja, ale... <laughs>
Oczywiście, panie i panowie, sędzia Klaudiusz, wielkie brawa!
Tak. Czekaj, wywieraj... Kurde, zauważyła za szybko. Starałam się wywierać presję. Z idolką. Idolka z idolką. Trzy.
Trzy, cztery.
Ale kawaii.
No. Tak, dziękuję. To jest mała Ania.
Kup mi Rainbow Dash.
Stawcie to.
Mówisz, że fajne?
Tak. O nie. Tak krzywawe trochę, ale znalazłam, znalazłam coś z Kubusia Puchatka.
Nie podoba ci się Kubuś?
Lubię, jak Kubuś jest taki bardzo podobny do Kubusia, to ma taki wielki łeb, więc nie, nie fajne. I co to ma za te rękawiczki? Nie. Ale to, to jest fajne, to jej kup. I to, to też jest fajne.
Teraz patrz, no głęboko w oczy.
No, ale no czekaj na wiatraczek i... A tu dokąd mnie widać?
Widać cię całą, do sukienki.
Aha, to gdzie rączki mi...
Do kolanek, do kolanek cię widać.
Jak kolanek, okej.
Ale nie takie, mm, zaraz kurwa, tato, mamo, tato. Zwisa. Jakiś tam duperelka.
Widzę.
Lekko zakryj ten.
Dupę.
No, do koziołka.
Koziołka? Musisz zrobić dwa z boku, bo są trójka, trzy zdjęcia mam na Instagramie.
Z boku, ty to sam jesteś z boczku, ty.
No nie no.
Part jeden. Mi to pokazujesz czy sobie?